Dzisiejsza Ewangelia zawiera pieśń pochwalną Zachariasza po narodzinach jego syna. W pierwszej części ojciec Jana dziękuje Bogu, a w drugiej spogląda w przyszłość. Cała pieśń przepełniona jest radością i nadzieją wynikającą z uznania zbawczego działania Boga wobec Izraela, którego kulminacją jest przyjście samego Boga wcielonego, przygotowane przez syna Zachariasza. Codzienna modlitwa. Wiemy już, że Zachariasz został ukarany przez Boga za swoją niewiarę. Ale teraz, kiedy boskie działanie jest całkowicie widoczne w jego własnym ciele, ponieważ odzyskuje mowę, wykrzykuje to, czego do tej pory nie mógł powiedzieć inaczej niż w sercu. I rzeczywiście to powiedział: Błogosławiony Pan, Bóg Izraela. Jakże często postrzegamy rzeczy w sposób mroczny, negatywny, pesymistyczny. Gdybyśmy mieli nadprzyrodzone spojrzenie na wydarzenia, które pokazuje Zachariasz w kantyku Benedictus, żylibyśmy w radości i nadziei w sposób stabilny. Pan jest już blisko. Pan już przyszedł. Ojciec prekursora jest świadomy, że przyjście Mesjasza jest przede wszystkim światłem. Światło, które oświeca tych, którzy żyją w ciemności, w cieniu śmierci, czyli nas. Obyśmy w pełni uświadomili sobie, że Dzieciątko Jezus przychodzi, aby oświecić nasze życie, aby nas prowadzić, aby wskazywać nam drogę, którą mamy podążać. Obyśmy pozwolili się prowadzić Jego marzeniom, nadziei, którą w nas pokłada. Jezus jest Panem, ale jest też Zbawicielem. Te dwa wyznania, cechy, które Zachariasz przypisuje Bogu, tak blisko nocy Bożego Narodzenia, zawsze mnie zaskakiwały, ponieważ są one dokładnie takie same, jak te, które Anioł Pański przypisze Jezusowi w swoim zwiastowaniu pasterzom i które będziemy mogli ze wzruszeniem usłyszeć tej nocy podczas pasterki. Bo ten, który się rodzi, jest Bogiem. Zostań z Bogiem.